Ej, Thermomixer do ciebie dzwoni.
<laughs> E, on tu będzie chyba czekać za chwilę.
O, to jest ta mapa.
Ajo. Ajo.
Ajo.
Ajo.
Ajo, ajo.
Ajo.
To jest I need a hero, nie ajo.
Ajo.
O mój Boże!
A! Zostaw mnie.
Do, dostań damage!
Nie.
U, zostań uderzony!
O chuj. O chuj. O chuj. Ty, Moonwalka robi.
E, Walter.
Norbi? Co to było?
Chodź tu do mnie.
Gdzie jesteś?
Jestem na górze. A ty gdzie jesteś?
Ha, ja skoczyłem na dół.
To ja idę do ciebie na dół, poczekaj. Jestem na dole.
Ja też?
Dobra, idziemy dalej zobaczyć?
No.
Chodź, zamknijmy tu drzwi, zamknijmy drzwi. Szybko, ucieknij od niego po prostu, żeby nie szedł za nami. No i idzie za nami, no co za cygan.
A to nie było tutaj czasami tego fałszywego przejścia? Wiedziałem.
Tak było.
Wechtar, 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 Wechtar.
Ej, ej, patrz! Asasyn!
Assassin's Creed? Assassin's Creed.
Walter, poczekaj, co teraz? Nie idźcie za mną, to zakaz! Umieram, umieram.
Mam respirator, kolego, spokojnie.
Uciekaj! Chodź, ucieknij. Ej, weź mnie zrewajwuj. Nagrałeś to?
Yy, tak.
Dalej, szybko, szybko. No z- Szybko, bo idą tu. Wyrzuć mi, szybko, dawaj, szybko, no już, już, już. Dalej, szybko, chodź, szybko, chodź. Thermomixer, halo? A ty masz H P? Chodź.
Mam całe już, spokojnie.
Masz, full.
Tylko ciebie gonili.
Jak zauważysz potwora, który biegnie w naszą stronę, nagrywaj mnie.
Okej.
Chodź.
Lasery. Nie róbmy tego. Nie.
Tak, nie powtarzajmy tego błędu życiowego.
Bo chciałem tak, wiesz, o co mi chodzi sobie. Chodź tam.
Jeden.
Wiesz, co chciałem zrobić?
Tak.
Eee...
Dwa.
Chciałem to, żeby dostał damage na filmiku.
Trzy.
Tu nie, to w tamto.
Nie biegnijmy może, co?
No spoko, to chodź. W sumie tam, tam mogliśmy na farmie. Nie strasz mnie. A to jest... O!
A!
O! O!
A! A! Selfie.
Uciekaj, chodź! Już ogień się pali, a my tacy mali. Walter, on odciął nam wyjście!
Ej.
Chodź szybko!
A, ślimak!
Ślimak!
A!
Uciekaj! O mój Boże! Wszystko się pali!
Kurwa, palę się!
Chodź tu! O kurwa! Michael! Don't leave me here! Chodź tu!
Chodź tu! A, ślimak!
O! Szybko!
Nie mogę biegnąć! Ej, bo nie mam życia! Oż kurwa. Norbi? Jeśli umarłeś, odezwij się.
A wszystko to wina tego laga, jak wyłączasz kamerę.
Wybacz, ale nie mogę po ciebie biegnąć, bo... Kurwa, tam się pali. Chyba, że... Chyba, że...
Później pójdziemy po kamerę.
Ta... Poleczenie. O, całe szczęście, że jestem przy wyjściu. Jest tu rakieta? Jest. Mogę, mogę wrócić?
Tak.
Walter, rzucaj kamerę. Wiesz, co jest śmieszne? Że ty puściłeś to pono, co nie? Ty puściłeś to pono, to było takie po...
No.
się pali.
To było? To było? Jeszcze raz, jeszcze raz. Powtórz, bo cię przycięło.
Leciała, lecia, leciała ta... Leciała ta muzyka i nagle wszystko się zaczęło palić.
<laughs>
A ja to, ja to nagrałem na tamtej kamerze, musimy po nią wrócić. Dobrze.
A! Zostaw mnie!
Do, dostań damage, u, zostań, u, zostań uderzony.
Nie. Moonwalker robi.
Eee, kurwa.
Wechtar, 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 Wechtar. Assassin's Creed? Assassin's Creed.
<laughs> Ale asasyn. Nie idźcie za mną, to zakaz! Umieram, umieram.
Mam respirator, kolego, spokojnie.
Uciekaj! Człowiek.
A, a! Delfin.
Ogień się pali, a my tacy mali.
A, ślimak!
Ślimak!
A!
Uciekaj! O! O!
Oż kurwa.
Michael, don't leave me! Michael!
Norbi? Jeśli umarłeś, odezwij się.
Chodź za mną. Idziemy do szpitala, czy idziemy tamtą drogą, gdzie byliśmy?
Idziemy tamtą drogą.
To idziemy tam. Nie biegnij, nie biegnij jak coś. Do, do połowy może biec.
A ty co?
Do, ale do połowy tego paska biegnij. Bo jak nam coś wyskoczy, to wiesz.
Dobra.
Tu są te schody, co nie?
No to są te.
Widziałeś, co ja zrobiłem?
Nie, bo wtedy skoczyłem z X-em. Skoczyłem z X-em.
Chodź tędy. Bo tu. Byliśmy, co nie?
Faktycznie to było, no faktycznie to było tu.
Ej, e, musimy iść naokoło.
O kurwa, niechcący zużyłem cały pasek.
Zamknęli nam przejście, no cóż. Nie ma chyba, czysto.
Czekaj, ja chyba gdzieś tutaj biegłem, nie? Tędy, cyk.
No tu, patrz, tu na, nie, tu na prawo. Patrz.
Ale tam jest ślepy zaułek chyba, nie? Nie.
Nie, już nie ma. To zależy od mapy. Chodź tu, tędy szliśmy. Moja pała. Tak, to było gdzieś tu. O, kamera.
Jest!
To co teraz?
Wracamy chyba. Chodź. Ziobro, ty kurwo jebana.
Walter! Thermomix, Thermomix, Thermomix!
Gdzie?
Tutaj, w glucie.
Thermomix. Cześć.
Nagrywaj to tak, nagrywaj. Dostanę damage. Wskrześ mnie najwyżej, dobra?
Dobra.
Za tobą! Uciekaj za tobą!
A!
Ucie... Walter! Ała! Uciekaj! Uciekaj!
Kurwa, znowu umarłeś? No nie mów. Bo mnie hakerski kurwa goni. Proszę, odezwij się.
Ja jestem. Umarłem.
Kurwa, hakerski tam na mnie czeka.
Idź po kamerę, idź po kamerę, spokojnie. Uciekaj.
Nie.
Weź kamerę i uciekaj. Wyrzuć pin. O, dzięki, daj mi.
Tutaj bierz to.
Kamerę, przytul mnie.
Nie mam czym.
Przytul mnie, przytul mnie, tul mnie, tul mnie.
Dobra, nie mam czym! Nie mam! Dobra, mam! Jed- jednak mam.
No właśnie. Daj mi to. Daj mi to.
Masz. Przytul mnie też. Przytul mnie.
On mnie poraził paralizatorem.
Zatrzymaj sobie moje bindy.
Za to ślimak!
Kurwa, ślimak!
Ej. Uciekaj.
Nie mam jak. Kurwa, gnój nas goni.
Drugi! Uciekaj. Drugi. Tu na lewo, tu do góry.
Masz m... Masz moje bindy?
Dobra, uciekaj. Chodź, mam bindy, chodź tu do góry. Termomikser za mną, uważaj.
Gdzie? Gdzie? Kurwa, jestem nadal na dole, pomocy, on mnie bije.
To cię bije.
Ślimak.
Chodź. Chodź szybko, do góry, nade mną, za mną.
Kurwa!
Tam idź prosto, umarłem.
Kurwa, nie mam przecież kamery. Się wystraszyłem. Nie, przyczepiłem się.
Umarłem, umarłem, umarłem.
Pobiegnę tam po ciebie. Kurwa, nie jestem jak Norbi, zapomniałem o tym. Co to kurwa miało być?
Lewo.
No cóż, bywa.
Proszę, blisko, blisko, blisko. Proszę. Kurwa, gdzie my jesteśmy? W jakimś klocku.
Nas to jeszcze nie zrespiło.
Pierwszy raz tu ogólnie jestem, co nie?
Ja też. W sumie tylko z tobą grałem, nie?
Dawaj przez okno.
Kontenta i z Olkiem czasami, z hakerskim kiedyś.
Chodź tu na dół.
Prowadź do tych mostów. Haker... Kurwa, Norbi. Chciałem powiedzieć hakerski.
Uważaj, uważaj na sufit.
Oho. Kutas w mordzie, znaczy ten. Ten robak cały.
Nie używajmy sprinta, nie używajmy sprinta, mamy czas. Bierzemy kamerę i uciekamy. Nie marnuj sprinta, tylko jak coś nas goni, marnujemy sprinta. Dobra?
Dobra.
A nagrałeś tego hakerskiego, który nas gonił?
Chyba, nie wiem, nie pamiętam.
Latarka.
Noż kurw!
To już wiem, po co była ta latarka, chodź.
I chuj.
Deska.
No nie, znowu mnie złapał. Pomocy. Norbi.
Chodź. Zobacz, czy tu... O, weź tą kamerę, weź tą kamerę. Bo ja nie mam miejsca, wracamy.
Ale było jeszcze, ej, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna kamera przecież.
Chodź tu bokiem. Nie, ja, ja nie kupowałem kamery.
Ale kurwa, jeszcze ja byłem. O, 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 o.
No tak, trzy były. Bo ja miałem tylko jedną kamerę.
A bo ty masz teraz...
Ale ja mam ją w ekwipunku. No.
Dobra, czyli że mamy trzy.
Wracamy.
Uważaj.
Mam giga flashbang jak coś.
Okej.
Wyjebane i wracamy, czy...
Wyjebane i wracamy.
A... Czy wracamy, wrzucamy kamery i znowu wracamy?
Tak.
Chodź tędy.
Uważaj.
Chodź. Dobra, nie marnuj sprinta, bo jak na jakoś...
Misja się powodziła, panowie.
Co to były za kroki dziwne?
Może ktoś włazi po nas?
Dobra, widzę, tam jest nasz ten. Yy, chodź tam.
Nasza kletka.
A weźmy, wejdźmy do tego budynku, dobra? Zobaczmy, co w nim jest.
Którego?
Do tego tutaj.
Na tym, co stoi tutaj? Dobra, za chwilę może.
No. Ben... Nigdy tam nie byłem, a...
Też.
Rzuć kamery. Ale tylko nie tą działającą.
Kurwa, czekaj, bo
Rzuć kamerę, tylko nie tą działającą.
Nie no, spokojnie.
Chodź. Tu są serwery... Aternos chyba.
Chyba ta.
Ej, kurwa, grzejnik. Pierwszy raz widzę w tej grze grzejnik.
Żeni.
Ej, tu są schody. Chodź.
Gdzie?
Oho.
Dobra.
Ty, szkoła taka trochę.
Mogę wziąć... Nie, to są serwery.
Można tutaj robić roleplaye. <laughs> Można wyobraź sobie robić te roleplaye kurwa szkoły w Content Warning.
Terminator nauczy jak strzelać. Na strzelnicę idziemy. No, że wiesz, że my idziemy na strzelnicę, że my jesteśmy celem, a Terminator strzela.
A, chyba że tak.
Chodź tam.
Nie biegaj!
Tu masz Ziobro, Ziobro może nagrasz.
Ziobro!
Tu jest kręgosłup.
Ale ma pałę. Kurwa, pokaż tą pałę.
Pała. Dobra. Chodź tam do tych. Uważaj.
Kutas.
O, tu, oho, ktoś tu wpadł w pułapkę. Patrz.
<laughs> A co to jest za kamień to głowa?
Chodź.
Chwila, czekaj.
Zaraz wracamy, co nie?
No. Się yy, O C Aksa kończy.
Ocefaksa, ocefaksa, pan też ćwiczy. Faktycznie opuszczone to miejsce.
No. Żadnych termomikserów. W ogóle.
Chodź tędy.
Prędzej by, nam, prędzej by na mnie z duszą skoczył, nie?
Ej, dobra.
Chyba się gra zbugowała.
Chodź tędy, zobacz. Dobra, chodź wracamy, bo o dwa.
Chwilka. Chwileczkę, czekaj.
Nie wchodź tu, nie, i nie idź, nie idź, nie idź do góry. Chodź. Chodź, wracamy. Patrz, ślimak za tobą!
Wentylator.
Za... Dobra, chodź, uciekamy. No, o dwa się kończy. I ślepy zaułek.
Dalej, mamy mało o dwa.
Też. Nie chcemy stracić filmu. Bo my za dużo biegamy, stój!
Teraz umieramy.
Norbi? Habibi?
Dalej, chodź. Ja wiem, co możesz nagrać. Weź kamerę. Wziąłeś tą kamerę, która leżała na ziemi?
No, wziąłem.
Ospermiłem cię.
A nie!
Wow.
Nie!
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go.
<laughs> Nagrywaj mnie.
Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go.
Jeszcze tak szybko.
Nagrałem już.
Dobra. Wracajmy. Somebody. Ale kocham ten warning. Uwaga, jesteś gotowy?
Yy...
Moja pała. A nie, to nie jest ten odcinek.
Ziobro, ty kurwo jebana.
W glucie!
Thermomix.
Ej, nagrywaj to tak, nagrywaj.
Cześć.
To jest pierwsze Dostanę damage. Wskrzesz mnie najwyżej, dobra?
Dobra.
Za tobą, uciekaj za Thermomixerem! Ucie... Walter! Ała! Uciekaj!
Kurwa, ślimak! Nie mam jak. Ślimak. Kurwa!
Ten jak ty miałeś tą moją. No dalej, naduś close. I wrzuć.
Weszłeś mi w obraz, nie? Ja jeszcze oglądałem.
O mój Boże!
A! Zostaw mnie!
Do, dostań damage!
Nie.
U, zostań uderzony!
O chuj.
Asasyn! <laughs> Nie idźcie za mną, to zakaz! Lasery. O! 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 Już ogień się pali, a my na to tacy mali. O! Uciekaj! O mój Boże! Wszystko się pali!
Ej, bo... Kutas w mordzie, znaczy ten. Ten robak.
A ta latarka, chodź.
Jaki chuj. Pomocy! Norbi!
Chodź. <laughs> Jak się do ściany sprinta, bo jak na kur...
Misja się powodziła, panowie. Że...
Nagrasz.
Ziobro! Ale ma pałę. Kurwa, pokaż tą pałę.
Pała. Dobra. Łapkę. Patrz.
<laughs> A co to jest za kamień?
Imak za tobą! Która leżała na ziemi?
No, wziąłem.
Ospermiłem cię!
A nie!
Wow.
Nie!
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go.
<laughs> Nagrywaj mnie.
Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go.
<laughs> Ja pływałem tam.
Yo, wygraliśmy.